Witam Was serdecznie, z tej strony Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Witam Was podczas zapowiedzi trzeciej kolejki drugiej Ligi Żużlowej dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No, z jednym dodatkiem z kolejki pierwszej. Zaległy mecz drużyn podkarpackich, południowych przynajmniej, południowo-wschodnich, konkretnie Tarnowa i Rzeszowa również się odbędzie, o czym szczerze mówiąc zapomniałem, ale do tego jeszcze wrócę. A dzisiaj pozdrawiam Was wyjątkowo z Bytomia, jak widzicie, dzisiaj w nastroju reprezentacyjnym, bo przyjechałem tutaj na Śląsk, jak to godoją, na mecze naszej reprezentacji hokejowej. Zatem no dzisiaj właśnie w takim klimacie. Dzisiaj mówię to w czwartek, kiedy to nagrywam, a kiedy Adam to wrzuci? Nie wiem. No i właśnie a propos tego, a propos tego czwartku, bo dzisiaj właśnie, jak mówię, w czwartek, odrabiamy zaległości mecz Unii Tarnów ze Stalą Rzeszów, mecz pierwszej rundy, pierwszej kolejki. Tak jak mówię, zapomniałem o nim, więc nagrywam to, no mogę Wam się przyznać, piętnasta dwanaście jest, więc jeszcze wszystko jest uczciwie, jeszcze wszystko jest przed meczem, żadnych tutaj manipulacji nie ma. Zresztą świadczą o tym składy awizowane w ekipie tarnowskiej Unii. Kenneth Hansen, Ernest Koza, Matic Iwacic, Piotr Pióro, René Bach, Mateusz Gzyl i William Dreyer, czyli bardzo podobne zestawienie. Wypadł ze składu Oskar Bober, a jest Kenneth Hansen. No, wydaje się, że zmiana in plus. Przypomnijmy, to jest pierwszy mecz Jaskółek w Jaskółczym Gnieździe, przynajmniej tam odmalowanym, a nie mówię, że odrenowa- odrestaurowanym, ale odmalowanym przynajmniej w jakiejś części. No i tam Piotr Pióro bardzo dobrze sobie radził w ubiegłym roku, więc nie dziwi mnie, że właśnie Pióro jest, pozostał w tym składzie, a zrezygnowano z Oskara. No, jeżeli możliwość ma pojechać Kenneth Hansen, Ernest Koza pod dziesiątką, czyli pod taki łatwy numer wstawiony. No jest Matic Iwacic, René Bach, akurat do nich nie było większych pretensji w tym poprzednim meczu. No William Dreyer to jest podstawowy junior zagraniczny i Mateusz Gzyl, który też jakieś punkty zdobył w, w tym wcześniejszym meczu, więc myślę również nie jest zaskoczeniem, że i on jest w tej chwili tym podstawowym juniorem Unii Tarnów. Wiadomo, Piotr Świercz przeszedł do Wilków Krosno i bardzo fajnie, że, że zawodnik no, może zrobić dwa skoki. A jak to się będzie rozwijało później, to zobaczymy. Jeśli zaś chodzi o ekipę Żurawi, mamy derby, mówi się Podkarpacia, chociaż Tarnów jest Małopolskiem.
No ale jakoś tam geograficznie to sobie kiedyś wymyślili. To są ptasie derby, mamy małe jaskółki i całkiem spore żurawie. No i żurawie w niezmiennym składzie. Marcin Nowak, Peter Kildemand, Rafał Karczmarz, Kevin Welbert, Jakob Torsel, Mateusz Majcher pod szóstką. Tak, taki skład jest awizowany. Znowu nie ma Edwarda Karczmarza, ale przypomnijmy, Rafał Karczmarz bardzo dobrze się spisał w poprzednim meczu. Trzy trójki przywiózł, dalej nie pojechał. Może żeby nie psuć sobie tej średniej. No i oczywiście Stal jest tutaj faworytem po bardzo udanym no, pierwszym meczu, nie pierwszej kolejki, tylko, tylko drugiej. Składu zwycięskiego się nie zmienia. Zresztą chyba taki sam skład awizowany był właśnie na ten pierwszy termin, kiedy mieli jechać właśnie w, w pierwszej kolejce świątecznej, ale wiemy, że nie pojechali. Może Majcher był pod siódemką, ale już szczerze mówiąc nie, nie pamiętam, może było jednak odwrotnie już. Mniejsza z tym, tak to wygląda w tej chwili. Skład zbliżony do tego, który jechał ostatnio, który wygrał, wysoko wygrał z, z Polonią Piła sześćdziesiąt do trzydziestu. No i nasze typy. I teraz uwaga. Właśnie dlatego, że zapomniałem, że jedziemy ten mecz zaległy. Są dwa typy z gwiazdką. To są typy Matiego i Piotrka. To są typy, które oni mi podali przed pierwszą, znaczy przed pierwszą kolejką, czyli przed pierwszym terminem, tym sobotnio, sobotnim, wielkosobotnim, czyli świątecznym terminem. Jeżeli do osiemnastej mi napiszą typy, no to macie moje słowo, że napiszę te właściwe, te, które mi podadzą. Jeżeli nie, no to będziemy liczyli te typy. Bądźmy szczerzy, to jest tylko zabawa. Reszta się wyrobiła szczęśliwie, jak było pilne, bo zapomniałem, no to, to napisali. Adam napisał czterdzieści pięćdziesiąt, czyli wygraną Żurawi. Rafał podobnie pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć wygrana Żurawi, czterdzieści osiem czterdzieści dwa Krzysiek, ja mówię pięćdziesiąt czterdzieści. A przed pierwszą kolejką, czyli zanim wiedzieliśmy, jak Żurawie pojechały w, u siebie z, z Lokomotivem Daugavpils i przed pierwszym meczem Unii Tarnów, no też typowali troszkę, wszyscy chyba typowaliśmy trochę inaczej, chyba nikt nie pozostawił tego samego typu. Mati wtedy w pierwszym terminie typował czterdzieści osiem czterdzieści dwa, Piotrek czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden, czyli wszystko zbliżone, więc jeśli coś zmienią, no to, no to okej, jeśli nie, to no to nie, to myślę, że i tak na te typy się nie pogniewają. Pewnie coś podobnego w praktyce wyjdzie. No i przechodzimy już do tej właściwej trzeciej kolejki, do meczu sobotniego, również telewizyjnego, tak jak ten mecz tarnowsko-rzeszowski, mecz Kolejarza Rawicz z znowu Stalą Rzeszów i znowu jak spojrzymy składy awizowane, to jest ten sam skład. Nowak, Kildemand, Karczmarz, Welbert, Torsel, Majcher. Oczywiście jeszcze można zrobić zmiany i jeśli coś się wysypie w Tarnowie, oczywiście mam na myśli tutaj sportowo, nikomu nie życzę żadnych wypadków, chociaż wiemy, W zeszłym roku w meczu tarnowsko-rzeszowskim wypadli dwaj Finowie, Tero Aarnio w Tarnowie i Timi Salonen w Rzeszowie. Więc tutaj też miejmy to na uwadze. Do Salonena jeszcze sobie przejdziemy. Natomiast to jest skład Stali Rzeszów. No chyba nie ma za bardzo co mówić w tej chwili. Być może za te pięć sześć godzin bylibyśmy mądrzejsi. Ale jeśli chodzi o ekipę kolejarza Rawicz, Ryan Douglas, Damian Baliński, Damian Dróżdż, no też bardzo mocne nazwiska. Tomasz Orwat pod dwunastką, pod trzynastką Scott Nichols. Zobaczymy, bo to jest... Nie, przepraszam, to następny weekend jest weekendem Grand Prix. Okej, już chciałem coś mówić o tym, o Grand Prix, bo wiadomo, że on współpracuje z Discovery, ale nie, no oczywiście Scott Nichols yy, liczyli się z tym w, w Rawiczu, że nie będzie dostępny, ale w następnej kolejce, w czwartej kolejce, w której nie wiemy, kto kiedy pojedzie, więc może przemilczmy temat. Pod czternastką jako junior krajowy Franciszek Majewski. Myślę, że tutaj też zaskoczenia nie ma, bo chyba spisał się nieźle w tym, w tym pierwszym meczu. No, jak świetnie spisali się Ryan Douglas, Damian Baliński, Damian Dróżdż, Scott Nichols, to też doskonale wiemy. Zresztą w ogóle jeśli chodzi o ten mecz, to na chwilę chciałem zejść z tej grafiki i pokazać Wam coś, czego normalnie nie pokazuję w zapowiedziach, ale tutaj chyba muszę. No chyba tak, chyba tak, chyba tu wypada, bo mamy pięciu zawodników ze średnią trzy zero. Owszem, yy, liczymy się z tym, że po meczu Tarnów-Rzeszów to się zmieni. Mimo wszystko. Mimo wszystko coś, znaczy nie wiem, czy o czymś to świadczy po jednym meczu. W zasadzie chyba nie. Po jednym meczu tutaj Niki Pedersen miał średnią trzy zero. No, takie rzeczy to tylko u Bartka Zmarzlika, żeby po dwóch tak było. A chyba też nie jest. No i oczywiście jest Marcin Nowak, Kevin Welbert ze średnią dwa siedemset pięćdziesiąt, Damian Dróżdż dwa sześćset, tak więc to naprawdę przynajmniej po pierwszych meczach elita jedzie w tym meczu właśnie rawicko-rzeszowskim. No i jak my tutaj typujemy? No typujemy nawet trochę różnie, bo najwyższe zwycięstwa pięćdziesiąt czterdzieści Rafał i Piotrek wytypowali dla ekipy z Rzeszowa. Natomiast reszta drużyny, czyli Mati, Adam, Krzysiek i ja typujemy skromniejsze zwycięstwa, ale Niedźwiadków z Rawicza. Adam czterdzieści siedem czterdzieści trzy, Mati czterdzieści sześć czterdzieści cztery, no i nasza poznańska koalicja czterdzieści osiem czterdzieści dwa. Oczywiście wiem, że Krzysiek pochodzi z Bydgoszczy, zresztą on mieszka w Szczepankowie, czyli w, Pozna- w granicach administracyjnych Poznania, w Swarzędzu, więc gdzieś tam ta, ten Poznań jest i tak umowny, ale zobaczymy, jak to się ułoży faktycznie na torze. Tor zweryfikuje te nasze typy nie tylko na ten mecz, również na mecz kolejny, mecz pierwszy domowy mecz Polonii Piła w tym sezonie w niedzielę w imieniny Wojciecha, jakby ktoś zapomniał, o godzinie piętnastej Polonia jedzie z kolejarzem Opole. Polonia w podobnym składzie co w pierwszym meczu, chociaż ze zmianami nie tylko jeśli chodzi o numery. Jak wiemy, Mikael Palmtoft nie jeździ, jest Oleg Michajlows i on pod dziesiątką tym razem, nie pod No wtedy był pod czwórką, czyli też te łatwiejsze numery, a nie, a nie, ale nie dwunastka. Marcin Jędrzejewski zawiódł na trzynastce, przesunięty na jedenastkę. Daniel Henderson był na trójce, jest teraz na dwunastce. Artur Mroczka niezmiennie na dziewiątce. Jonas Knudsen, który, jeśli dobrze pamiętam, jeździł z szesnastki, jeździł dobrze, przesunięty na trzynastkę. Nie mamy w składzie Piotra Gryszpińskiego. To jest ta zmiana. Jest Dan Gilks i pod piętnastką Kacper Szopa. Pod szesnastką może być Piotr Gryszpiński, być może, prawdopodobnie, bo Timi Salonen nie jest potwierdzony. Mamy nowy komunikat numer trzydzieści trzy, niedawno opublikowany. Jak jechałem tutaj pociągiem, to jeszcze nie był opublikowany. Jak dojechałem, to już był. Nie wiemy nic o terminach czwartej kolejki cały czas, i, ale przynajmniej Timi Salonen wciąż nie jest potwierdzony. Przynajmniej nie w Polonii Piła, bo w przynależnościach klubowych jest zapisany pod Stalą Gorzów. Dobra. Nie, nie będę, nie będę rozwijał tematu, może kiedyś na Prawdzie Żużla, aczkolwiek chyba nawet tam nie wolno używać wulgaryzmów, a, a chyba tylko takie już w tej chwili przychodzą na myśl, no bo jak sobie planować tutaj wyjazdy jakieś? A może bym chciał pojechać do Zielonej Góry, do Ostrowa, bo mam blisko, w miarę w Ostrowie jedzie P S Z, a może, bym, może się okaże, że terminy mi nie pasują i w tym czasie mogę pojechać do Warszawy i skomentować golfa i sobie zarobić. Oczywiście G K S Z ma to w, w nosie albo w innej części ciała. Natomiast kolejarz Opole nie ma nic w nosie, stara, stara się oczywiście jak najlepiej pojechać. No i Matthias Tornblom, tym razem, Thörnblom, przepraszam, pod numerem jeden. Robert Chmiel, który w pierwszym meczu jechał pod dziewiątką, teraz jedzie na, z numerem drugim. Adam Ellis pojawił nam się w składzie. On nie mógł jechać w tym pierwszym meczu, ponieważ jechał w drużynowych mistrzostwach Europy w Pardubicach. I za niego jechał wtedy, znaczy za niego, wtedy pojechał Filip Hjelmland, przywiózł, zanotował upadek i przywiózł trzy jedynki. Także nie dziwię się, że nie ma tutaj Hjelmlanda. Jest Espen Sola, co już bardziej mnie dziwi, no ale po coś go wypożyczali. Może się rozkręci, zobaczymy. Zawsze to jakaś dodatkowa egzotyka, zawsze to dodatkowy kraj. Jest pod piątką Oskar Polis, no lider kolejarza Opole, nie pierwszy sezon. Espen Jerild, jeden z czołowych juniorów zagranicznych drugiej ligi, naprawdę dobrze sobie radził w zeszłym sezonie. I, i w tym pewnie też tak będzie. No, Oskar Stępień jest krajowy junior. Grunt, że nie gość, grunt, że nie wypożyczony, bo ostatnio Opole właśnie takich, takie manewry wykorzystywał. I jest ten Kacper Linek-Rekus, którego zastąpił Espen Sola względem składu awizowanego w poprzedniej kolejce. Teraz jest pod ósemką. Zobaczymy, czy, po, czy tam będzie do końca, czy będzie w programie, znaczy w programie meczowym pewnie będzie, ale czy nie będzie zmieniony przez kogoś, a nawet jeśli nie zostanie zmieniony, to czy w ogóle na tor wyjedzie. Tego dowiemy się w niedzielę o godzinie piętnastej rozpoczyna się ten mecz w Pile.
No i jeśli chodzi o nasze typy, no to tutaj <laughs> chyba nie jest zaskoczeniem, że wszyscy przewidujemy porażkę Polonii i pewnie na mnie się posypią gromy, bo ja przewiduję tę porażkę najwyższą. Przyznam szczerze, że jak mi tutaj chłopacy pisali swoje typy, Adam i Mati czterdzieści pięćdziesiąt, Rafał trzydzieści osiem pięćdziesiąt dwa, Krzysiek czterdzieści dwa czterdzieści osiem, Piotrek czterdzieści jeden czterdzieści dziewięć. No okej, kolejarzowi trochę nie wyszedł ten pierwszy mecz. Teraz też Piła zmienia trochę ustawienie. Jedzie u siebie, kolejarz na wyjeździe. No mimo wszystko, ludzie, no myślę, że jednak będzie wyżej. pięćdziesiąt cztery trzydzieści sześć to mój typ. Ryzykowny, ale zobaczymy. No ktoś, ktoś, ktoś może trafi, a może nikt nie trafi. trzydzieści siedem pięćdziesiąt trzy na przykład nie, nie widnieje, a może Piła wygra. No życzymy tego sobie, znaczy życzę tego, życzę tego Pile, nie żebym miał coś do kolejarza Opole, bo bardzo fajny, fajny tor mają. Byłem tam, tam debiutowałem jako reporter w, przy zapleczu kadry juniorów, stolica polskiej piosenki. To, to także działa na ich korzyść. No i jeszcze tak a propos, no ale Piła, no Wielkopolska, zawsze razem się trzymamy, no ludzie. No i fajnie, żeby też nie była outsiderem, tak jak to było w zeszłym roku, a na razie się na to zapowiada. Zobaczymy to, jak to wyjdzie w niedzielę i prawie równolegle, bo jak wiemy, Łotysze mają swo- nie tylko swoją strefę czasową, ale też mają swoje wymysły, jeśli chodzi o czas, o, tak jak my podajemy, ponieważ my podajemy, czy G K S Z, ten już słynny, podaje godzinę rozpoczęcia meczu, pierwszego biegu, no to oni przesuwają to o piętnaście minut, żeby o tej godzinie pełnej rozpoczynać dopiero prezentację. Czy jest w tym jakaś metoda? Może, może nie głupia, no ale skoro nie ma meczów telewizyjnych w Daugavpils, to im, może, to im wolno więcej. Niektórzy pewnie zazdroszczą, ale no, ma to swoje, wszystko ma swoje plusy i minusy. W, znaczy G K S Z ma same minusy akurat, ale, ale już zostawmy tych biednych panów, którzy się zastanawiają, jak to śpiewał mój wybitny imiennik Wojciech Młynarski, co by tu jeszcze spieprzyć. Lokomotiv Daugavpils właśnie spieprzył, brzydko mówiąc, swoje, swój pierwszy mecz. Kevin Juhl Pedersen spieprzył na całości, bo przywiózł, przywoził same zera. Jewgenij Skostigows no nie przywoził zera, ale też liczyli na pewno na więcej. Steve Worrall tam chyba osiem punktów przywiózł, więc to też nie był, to był niezły wynik. Tam Nick Morris jedyny dwucyfrówkę przywiózł, więc, więc okej. Kasper chyba pojechał raz, przywiózł zero, tak mi się wydaje. Kołodyński też położył ten mecz. Położył mecz Answiesulis i teraz pod czternastką nie jest ani on, ani Ernest Matthew Szonox, który jeździł do tej pory, dostaje szansę od Nikolajsa Kokinsa Artioms Juno. Przynajmniej w składzie awizowanym. Może jeszcze oczywiście tam być zmiana. No pod piętnastką moglibyśmy się spodziewać Gustawa Grana, prawda? Skoro on tak ładnie pojechał w tym pierwszym meczu Lokomotivu, znaczy ładnie jak na oczywiście juniora zagranicznego, który miał w zeszłym roku nieudaną, krótką, chyba jedno- czy dwumeczową przygodę ze Stalą Rzeszów. No i jednak I jednak przede wszystkim pamiętajmy, że no, debiutował w, w meczu w barwach Lokomotivu na wyjeździe, więc to też jest kolejna okoliczność pozytywna dla Gustawa Grana. Strach pomyśleć, jak on pojedzie na swoim torze. A może się coś tym razem nie uda. A może nie Gustaw Gran pojedzie? Nie wiem, nie wiem, nie, nie jestem Mikołajsem Kokinsem, a też nie gwarantuję, że on na te trzy dni przed meczem już jest pewien, kto pod tą piętnastką się znajdzie, bo jak mówiłem, jest Mateusz Onox, jest Answie Sulis jeszcze do dyspozycji. Start Gniezno w końcu pojedzie, jeśli ten mecz się odbędzie, bo na razie dwa mecze odwołane, jedyny zespół, który jeszcze nie pojechał, z jedynką Hubert Łęgowik, z dwójką Josh Pickering, z trójką Tim Sorensen, z czwórką Zbigniew Suchecki. To jest chyba niespodzianka, bo myślę, że więcej osób się spodziewało tam Kacpra Gomólskiego. Jest Zbigniew zwany Zbyszkiem, to jest to samo imię. I zobaczymy, może się tam jeszcze jakaś zmiana oczywiście również trafić. Nie wiemy, co tam Adam Skórnicki wymyśli. Przypomnijmy, Adam Skórnicki, który jeździł ze Zbigniewem Sucheckim w jednej drużynie. W której? Już dobrze wiecie, w której. Sam Masters pod numerem piątym, czyli kolejny, kolejny, e, e, kolejny element nawiązujący do ubiegłorocznego kolejarza Rawicz, bo i Masters, i Pickering tam jeździli. Oczywiście Adam Skórnicki był tam trenerem. Mikołaj Czapla z szóstką, czyli wychowanek Startu Gniezno jako junior krajowy i jako junior zagraniczny Jesper Knudsen, brat Jonasa, który jeździ w Polonii Piła. Mówiłem, Wielkopolska zawsze razem. Braćmi się, braćmi Knudsenami się podzielili. Tak się układa, no i nie wiemy za bardzo, czego się po starcie spodziewać. Mniej więcej wiemy, czego się spodziewać po Lokomotywie. Nie jest to nic dobrego, to też i nasze typy. No raczej tutaj faworyzują ekipę z Gniezna. Adam trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden, czyli wygrana startu. Rafał typuje wygraną startu pięćdziesiąt trzy trzydzieści siedem, Mati czterdzieści osiem czterdzieści dwa, Krzysiek tutaj coraz wyżej czterdzieści siedem czterdzieści trzy, ja mówię czterdzieści dziewięć czterdzieści jeden. Ja wierzę, że Lokomotiv u siebie trochę się odblokuje po tych pierwszych śliwkach, robaczywkach i też nie wiem, co, co, czego się po starcie spodziewać. Nie, nie, nie zwracałem uwagi na to, że jest wpisany Suchecki zamiast Gomólskiego, bo też nie wiem, czy pojedzie, czy to jest jakiś zabieg techni- taktyczny, czy to jest może faktycznie słabsza dyspozycja Kacpra, a może bardzo dobra Sucheckiego. Zobaczymy. No i Piotrek, który tutaj jest najmniej obiektywny, pięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, typuje wygraną startu. Nie pamiętam, czy Piotrek typował wcześniej, czy Adam. Chyba Adam wcześniej, więc nie, nie ściągał tutaj tego wyniku z, od, od Piotrka. A nawet jeśli to co, to jest tylko, to jest tylko zabawa. Wszystko oczywiście zweryfikuje tor. To, co na torze jest najważniejsze. Jak wiecie, nasza klasyfikacja typów się układa tak, że Adam z Piotrem i tak są najwyżej, więc oni raczej powinni ze sobą rywalizować, a nie od siebie zżynać. A my musimy tutaj troszkę podgonić. Tabelkę mogę Wam pokazać, jeśli, jeśli bardzo chcecie, chociaż nic się tam od ostatniego podsumowania nie zmieniło, bo jak mówię, tego meczu tarnowsko-rzeszowskiego tutaj nie uwzględniam, bo w moim przypadku jest to jeszcze dwie i pół godziny do tego spotkania. No i Start Gniezno oczywiście pojedzie, jak już mówiłem, swój pierwszy mecz w tej kolejce, w kolejce trzeciej, za której zapowiedź Wam serdecznie dziękuję. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję, dzwoneczek oczywiście wciśnijcie, żeby nie przegapić kolejnych naszych zapowiedzi drugiej ligi, pierwszej Ekstraligi, podsumowań drugiej ligi, pierwszej Ekstraligi, piątkowej Prawdy Żużla i czegoś tam jeszcze, jeżeli komuś z nas coś przyjdzie do głowy, żeby nagrać żużlowego i Adam się zgodzi, żeby to wypuścić. A może uda się czasem podjechać na jakiś mecz i nagrać coś, jakąś wypowiedź. Yy, przynajmniej postaram się w przypadku meczów P S G-u. Nie w tym tygodniu, w sobotę nie będzie mnie na meczu Orła. Gdyby był w niedzielę, yy, bym był. Oczywiście na meczu P S G-u z Orłem, z Oziełem. Yy, ale skoro G K S Ż postanowił na pięć dni zmienić swoje plany, to ja, swoich zmieni-, to ja swoje też zmienię i nie będę yy, na meczu. Będę w Warszawie na walnym P K O L-u. No trudno. A w niedzielę zapraszam w takim razie do yy, śledzenia Ligi Mistrzyń, bo sobie skomentuję meczyk V F L Wolfsburg z Arsenalem. Skoro nie przy żużlu, okej, są inne alternatywy. Trudno, jak G K S Ż nie dba o to, żeby, żeby przyciągać kibica, tylko żeby go od siebie odpychać, ja się mogę dostosować, nie ma problemu. Dzięki serdeczne, to byłem ja, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Do zobaczenia w kolejnych naszych zapowiedziach i podsumowaniach na kanale Zakręceni w Lewo. Cześć!